Dzisiaj chciałbym przybliżyć Ci różne typy funduszy i je omówić, żeby uporządkować wiedzę na ich temat. Zacznijmy od tego, że chciałbym powiedzieć, czym w ogóle są fundusze, omówię ich rodzaje, sposób zarządzania, ryzyka, które się z nimi wiążą, opłaty, które można po drodze ponosić, strategie, które stosują, no i co najważniejsze, przez kogo tak naprawdę one mogą być używane, dla kogo mogą być przeznaczone. Poświęćcie 10 minut, to pozwoli Ci zrozumieć tajniki tych instrumentów. Ale zanim zaczniemy, to krótki przerywnik. Jak wiecie, partnerem kanału jest XTB i już 13 i 14 listopada odbędzie się 10. edycja XTB Investing Masterclass, czyli bezpłatnej konferencji online. Możecie się zapisać, będzie dużo ciekawych prelegentów. Pierwszy dzień no to jest taki dzień bardziej dla początkujących, natomiast drugi dla bardziej zaawansowanych, więc myślę, że tym bardziej warto. Link z agendą i do zapisu zostawię w opisie i Wy możecie się za darmo zapisać, a my idźmy dalej. Zanim zgłębimy sobie różne rodzaje funduszy, no to najpierw wyjaśnijmy sobie, czym właściwie fundusz jest. Wyobraź sobie, że organizujesz jakąś domówkę ze znajomymi. Zamiast jednego jelenia, który kupuje wszystko, robicie zrzutkę pieniędzy. Z tego wspólnego budżetu można kupić jakieś jedzenie, napoje czy wszystko inne, co potrzeba. No i de facto nikt nie musi martwić się o pokrycie całości kosztów, jak to zwykle może bywać. A każdy może generalnie cieszyć się wszystkimi atrakcjami dostępnymi właśnie na tej domówce. Dokładnie tak samo działa fundusz. Grupa inwestorów wpłaca swoje pieniądze do funduszu, a te środki są wykorzystywane do inwestowania w różne aktywa, akcje, obligacje, rejty, nieruchomości, waluty, no generalnie bardzo szeroki wachlarz. No i teraz zamiast samodzielnie zarządzać każdą inwestycją, taki fundusz robi to za ciebie, pobierając dodatkową opłatę, a ty generalnie uczestniczysz w ogólnych wynikach tego funduszu, posiadając jednostki uczestnictwa. Idźmy dalej. Skoro mamy już za sobą teorię o tym, czym jest fundusz, przejdźmy do różnych typów, zaczynając od funduszy indeksowych, które prawdopodobnie są najczęściej omawiane w materiałach influencerów, których śledzicie, choć często nieświadomie. Sam Warren Buffett mówił: włóż swoje pieniądze w fundusz indeksowy i zapomnij o nim na długie lata. To tutaj mam na myśli, mówiąc o tym, że są najczęściej omawiane, ale trochę błędnie, bo o tym za chwilę. I co to właściwie znaczy, żeby zainwestować w fundusz indeksowy? Fundusz indeksowy to jest taki rodzaj funduszu, który nie próbuje wybierać najlepszych akcji, na przykład z najwyższym zwrotem, czy tam obligacji. Generalnie zamiast tego po prostu kopiuje listę czy indeks spółek. A czym właściwie jest ten indeks? Możesz sobie to wyobrazić jako taką tabelę ligową jakichś rozgrywek sportowych. No i kto ma więcej punktów, jest wyżej w tej tabeli. Ze spółkami jest analogicznie, tylko w tym przypadku mierzymy nie punkty, a kapitalizację, czyli wartość rynkową danej spółki. Im wyższa, tym jest wyżej w danym indeksie.
Na przykład S&P 500. To jest indeks, który śledzi 500 największych firm w Stanach Zjednoczonych. Im większa firma, tym większą wagę ma w indeksie. Jeśli S&P 500 rośnie, zazwyczaj oznacza to, że cały rynek radzi sobie dobrze. Istnieje wiele różnych indeksów i tutaj możemy niektóre sobie wymienić. Na przykład śledzący firmy technologiczne w Stanach, czyli Nasdaq 100 i który doświadczył dużego wzrostu w ostatniej dekadzie dzięki na przykład gwałtownemu rozwojowi technologii. Są też indeksy przemysłowe, takie jak na przykład Dow Jones Industrial Average lub po prostu Dow Jones, który śledzi 30 dużych firm z ugruntowaną pozycją w różnych branżach. Istnieją też indeksy dla małych firm, rynków międzynarodowych, gospodarek wschodzących, czy w ogóle konkretnych sektorów, takich jak chociażby AI, energetyka, opieka zdrowotna i tak dalej. Jest tego naprawdę masa. Taka jest idea. Żadnego wybierania, żadnego zgadywania konkretnych instrumentów, po prostu zasady i trzymanie się ich na przestrzeni czasu. Fundusze indeksowe są zarządzane pasywnie, co oznacza, że nikt aktywnie nie wybiera, co kupić czy sprzedać w danym momencie. Po prostu śledzi się jakiś indeks, tak jak wspomnieliśmy na przykład S&P 500. Pozwala to utrzymać opłaty na bardzo niskim poziomie, bo nie ma tutaj pracy, którą trzeba wykonać. Nie płacisz za zarządzającego, tylko za po prostu system czy algorytm. Większość funduszy indeksowych pobiera roczną opłatę zwaną wskaźnikiem kosztów, tak zwane expense ratio, które zwykle wynosi od 0,02 do 0,2%. To znaczy, że jeśli zainwestujesz $1000, no to zapłacisz od 20 centów do 2 dolarów jakiejś opłaty rocznej. Niestety w Polsce te fundusze są znacznie droższe i to jest pewien problem. A najbardziej znane firmy zarządzające takimi funduszami indeksowymi w Stanach no to jest Vanguard i BlackRock, który prowadzi fundusze iShares. Fundusze indeksowe są również znane z relatywnie niskiego ryzyka, ponieważ twoje pieniądze są rozproszone tak naprawdę na setki czy tysiące firm, czyli inaczej mówiąc, zapewniają one po prostu szeroką dywersyfikację, czy to sektorową, czy to nawet geograficzną. Jeśli jedna spółka na przykład ma gorszy rok, prawdopodobnie w ogóle nie zachwieje to twoim wynikiem inwestycyjnym. Ale jest istotna rzecz i trzeba to zrozumieć, coś bardzo ważnego w kwestii kupna i sprzedaży funduszy indeksowych. W przeciwieństwie do akcji czy ETF-ów nie możesz kupić funduszu indeksowego w dowolnym momencie dnia i zablokować aktualnej ceny. Tak naprawdę nie możesz kupić żadnego funduszu indeksowego podczas trwania sesji. Fundusze indeksowe są wyceniane tylko raz dziennie, po zamknięciu rynku. Ta cena nazywa się wartością aktywów netto, czyli w skrócie NAV. Oblicza się ją, dzieląc łączną wartość wszystkich aktywów w funduszu minus koszty przez liczbę udziałów w funduszu. Jeśli złożysz zlecenie kupna lub sprzedaży np. o 11 czy 12, to twoja transakcja nie zostanie zrealizowana w tym dokładnie momencie. Zostanie przetworzona po cenie netto Obliczonej po zamknięciu rynku, na przykład o 16 czy o 17, to też zależy od funduszu konkretnego. To często nazywa się czasem granicznym i jeśli złożysz zlecenie przed tym czasem, no to twoja transakcja zostanie wykonana jeszcze tego samego dnia. Jeśli natomiast ta sama sytuacja będzie miała miejsce w polskich warunkach, no to czas księgowania jest liczony nieco inaczej, bo dopiero za 2 dni transakcja zostanie zrealizowana. Ogólnie ten system sprawia, że te fundusze indeksowe są prostsze i spójne, ale też oznacza, że nie mamy pełnej kontroli nad dokładną ceną zakupu czy sprzedaży, bo ona de facto będzie tak naprawdę wyznaczana dopiero po złożeniu zlecenia. Warto być tego świadomym, żeby nie być zaskoczonym, że transakcja nie zostanie wykonana natychmiast i nie po cenie, którą aktualnie widzimy. Przejdźmy dalej, teraz do funduszy inwestycyjnych, tak zwanych mutual funds, które na pierwszy rzut oka mogą wyglądać bardzo podobnie do funduszy indeksowych. Oba zbierają pieniądze od wielu inwestorów i rozdzielają je na różne aktywa, ale kluczowa różnica tkwi w sposobie zarządzania tymi aktywami. Fundusze inwestycyjne są zazwyczaj zarządzane aktywnie i to oznacza, że profesjonalny zarządzający lub zespół aktywnie decyduje, które akcje lub obligacje kupować i sprzedawać w konkretnych momentach, starając się przy tym pokonać rynek. Celem jest uzyskanie lepszego wyniku niż indeks odniesienia, taki jak na przykład wspomniany S&P 500, poprzez wybieranie właściwych inwestycji we właściwym czasie. Brzmi świetnie w teorii, ale jest haczyk. Aktywne zarządzanie z reguły oznacza wyższe opłaty i taki wskaźnik kosztów dochodzi nawet do procenta czy 1,5%. Co więcej, badania pokazują, że większość aktywnie zarządzanych funduszy nie jest w stanie w ogóle konsekwentnie pokonywać rynku w długim terminie i to jest problem. No ale mimo to niektórzy się nie zrażają, wolą fundusze inwestycyjne, ponieważ wierzą na przykład w strategię jakiegoś zarządzającego lub chcą mieć ekspozycję na konkretne sektory, kraje czy klasy aktywów, które mogą być niedostępne poprzez fundusze indeksowe. To też sposób na jakąś dywersyfikację. Podobnie jak fundusze indeksowe, fundusze inwestycyjne realizują transakcje na koniec dnia, no i można złożyć zlecenie kupna lub sprzedaży w dowolnym momencie, no ale zostanie ono przetworzone dopiero po zamknięciu rynku. No i znowu dopowiem, że w Polsce będzie to po prostu 2 dni później. Teraz przejdźmy do funduszy hedgingowych, które stanowią zupełnie inny rodzaj inwestycji w porównaniu z funduszami indeksowymi czy inwestycyjnymi, a nawet ETF-ami. Nazwa hedge pochodzi od idei zabezpieczenia ryzyka. No ale w rzeczywistości fundusze hedgingowe częściej koncentrują się na osiąganiu wyższych zwrotów, używając przy tym agresywniejszych i bardziej złożonych strategii.
Czym dokładnie jest fundusz hedgingowy? No to jest taki fundusz inwestycyjny, który znowu zbiera pieniądze i inwestuje je w znowu różne klasy aktywów. W przeciwieństwie do funduszy indeksowych czy inwestycyjnych, te fundusze hedgingowe często stosują takie strategie jak krótka sprzedaż, inwestują z wykorzystaniem dźwigni finansowej, co znaczy mniej więcej tyle, że pożyczają pieniądze, by inwestować ich po prostu więcej, oraz handlują instrumentami pochodnymi, by próbować generować jeszcze wyższe zwroty. Są one zarządzane aktywnie przez menadżerów, którzy mają dużą swobodę w podejmowaniu odważnych decyzji inwestycyjnych. No i może to prowadzić do dużo wyższych zysków niż te rynkowe, ale również do dużo wyższych strat. Fundusze hedgingowe są też znane z modelu opłat, tak zwanego 22 albo 2,20, czyli około 2% rocznej opłaty, tej całkowitej, za zarządzanie, plus 20% od zysków wypracowanych przez ten fundusz. To znacznie więcej niż w przypadku funduszy indeksowych czy inwestycyjnych, ale aby to uzasadnić, no to fundusze hedgingowe mówią sobie, że dążą do dużo wyższych zwrotów dla swoich inwestorów, co jednak wiąże się też z dużo wyższą zmiennością. No i na koniec creme de la creme, czyli omówmy sobie coś, o czym najczęściej myślimy inwestując. ETF-y, czyli fundusze notowane na giełdzie, często uznaje się je za hybrydę między funduszami indeksowymi a pojedynczymi akcjami w tym przypadku, ponieważ podobnie jak akcje są one notowane na giełdzie i można nimi handlować dosłownie w ciągu dnia w każdym momencie. Jednocześnie jak fundusze indeksowe zapewniają dywersyfikację, ponieważ tak naprawdę łączą inwestycje w wiele różnych aktywów, a ETF-y są kupowane i sprzedawane przez cały dzień, co oznacza, że możesz dosłownie śledzić cenę w czasie rzeczywistym i decydować, kiedy kupić czy sprzedać konkretny ETF, w zależności od warunków rynkowych. I tutaj już nie ma tego czekania do tej godziny granicznej, co czyni generalnie je bardziej elastycznymi w stosunku do funduszy inwestycyjnych. ETF-y mają również niskie opłaty, zazwyczaj niższe niż aktywnie zarządzane fundusze inwestycyjne, no i ich całkowite wskaźniki kosztów, czyli tak zwany TER, Total Expense Ratio, mieści się zazwyczaj w zakresie od 0,02 do gdzieś 75 setnych procenta, ale celujemy w rozsądny maks jakieś 25-30 setnych w zależności od typu ETF-u. No i sposobu zarządzania przede wszystkim. Są one w większości zarządzane pasywnie, śledzą indeks, co oznacza, że są zaprojektowane tak, by odzwierciedlać wyniki określonego sektora, indeksu, branży czy w ogóle całego rynku. No i teraz na przykład, jeśli chcesz inwestować w S&P 500, możesz to zrobić za pomocą funduszu indeksowego lub ETF-u, który odzwierciedla ten indeks. Wiele ETF-ów można też kupować na platformach brokerskich bez prowizji i to czyni je bardzo popularnymi formami inwestycji, a u partnera odcinka możesz je kupować zupełnie za darmo do obrotu miesięcznego 100 tysięcy euro. Pamiętaj, że za przewalutowanie zapłacisz 0,5%, ale jak sobie wpłacisz euro, to możesz to wpłacić za darmo.
No i pamiętaj też o darmowej konferencji XTB Investing Masterclass. Link zostawię w opisie, więc klikajcie i się zapisujcie. Teraz też podsumujmy sobie bardzo ogólnie, co jest dla kogo. Dla większości inwestorów ETF-y są zawsze zazwyczaj najlepszym wyborem. Są tanie, łatwe do zrozumienia i oferują szeroką dywersyfikację, idealne dla inwestycji długoterminowych. Fundusze indeksowe natomiast tracą na popularności w Polsce ze względu na to, że są po prostu droższe od ETF-ów i nie są notowane ciągle. Nie można ich po prostu podejrzeć i kupić w czasie rzeczywistym. Fundusze inwestycyjne mogą być odpowiednie, jeśli wierzysz w strategię konkretnego zarządzającego, czy chcesz na przykład ekspozycji na określone sektory, ale pamiętaj o wyższych opłatach i niepewnych wynikach, a fundusze hedgingowe są przeznaczone dla osób gotowych podjąć większe ryzyko i zapłacić wyższe opłaty w zamian za potencjalnie wyższe zyski. Zazwyczaj nie są one przeznaczone dla przeciętnego początkującego inwestora i warto najpierw szerzej się wyedukować w tym temacie, jeśli chcesz zacząć od funduszy hedgingowych. Jestem ciekaw, z czego oprócz ETF-ów korzystacie wy. Dajcie znać w komentarzu, a w tym filmie możecie sobie sprawdzić, czy grozi nam bańka pasywnego inwestowania przez to, że coraz więcej osób przerzuca się na kupowanie ETF-ów. Sprawdźcie, a ja pozdrawiam i do usłyszenia w następnym odcinku.